Przed momentem zakończyło się ostatnie spotkanie trzeciej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy między Rakowem Częstochowa a Zagłębiem Lubin. Zapraszam teraz do krótkiego podsumowania tego meczu. Raków Częstochowa Zagłębie Lubin, czyli ostatnie poniedziałkowe spotkanie P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Spotkanie, które zakończyło się wynikiem dwa do jednego dla Częstochowian, a które mogło być dla Zagłębia spotkaniem kluczowym, jeśli chodzi o pozycję w tabeli, gdyż, gdyż wygrywając z Rakowem, Zagłębie mogło dołączyć do liderującego Górnika Zabrze, które ma aktualnie dziewięć punktów. Jednak ta sztuka im się nie udała. Jednak zanim przejdziemy do analizy tego spotkania, przypomnijmy, że Raków w poprzednim spotkaniu wygrał w Gdańsku z Lechią trzy do jednego, a Zagłębie Lubin wygrało w drugiej kolejce z Wartą Poznań na własnym terenie jeden do zera. I istnieje takie przeświadczenie, że często te najsłabsze mecze, te najmniej ciekawe są przekładane na poniedziałki. Jednak ja uważam, uważałem w ogóle przed tą kolejką, że jest kompletnie na odwrót, gdyż Raków w Pucharze Polski bardzo dobrze zagrał z Sandecją Nowy Sącz, wygrywając trzy zero. Wygrał w Gdańsku w świetnym stylu z Lechią trzy do jednego i pomimo tego, że tam przez większość czasu Raków grał w przewadze, to jednak wcześniej również prezentował się dobrze. No a w pierwszej kolejce przegrał tylko z Le- Legią Warszawa dwa do jeden, jeden do dwóch u siebie, więc no to, to jest zespół, który pomimo tego, że jest to drugi sezon y, po byciu Beniaminkiem, to jednak gra dobrze. A Zagłębie Lubin oczywiście w dwóch poprzednich meczach wygrało z Poznaniami, bo z Lechem dwa jeden i jeden zero z Wartą. I teraz właśnie przychodziła ta pewna weryfikacja Lubinian w meczu wyjazdowym z silnym rywalem. A jak miałbym streścić to spotkanie na samym początku? Był to dość ciekawy mecz. Były zwroty akcji, były kiksy, potężne kiksy i pierwszy gol tego spotkania padł w trzydziestej sekundzie tego meczu. Był to gol Vladislava Gutkovskisa, który odnajduje się w Rakowie jeszcze lepiej, mam wrażenie, niż w Niecieczy. I były jeszcze pewne niejasności, czy był tam spalony, czy nie. Jednak no, pierwsza powtórka trochę miałem wrażenie, że był. Natomiast trzydzieści minut później albo dziesięć minut później realizator pokazał te magiczne linie tworzone na ekranie i wyszło, że jednak tego spalonego nie było, więc gol był zasłużenie uznany. I w pierwszej połowie, no może tak przez trzydzieści minut pierwszej połowy Zagłębia nie było totalnie. Nie było. Kompletnie. Raków po prostu siedział na Lubinianach jak na Nie powiem na czym. Nie było Zagłębia. Nie było. Dopiero po gdzieś tak około trzydziestej minucie trochę, trochę się to ruszyło. Pamiętam strzał Baszkirowa, taki po ziemi był niezły. A w ogóle to pierwszy strzał Zagłębia w pierwszej połowie i w ogóle w tym meczu to była minuta siedemnasta i gol, i strzał Poręby z główki po rzucie rożnym. Także no siedemnasta minuta i pierwszy w ogóle jakikolwiek strzał. I, i w ogóle też muszę zaznaczyć, że w drugiej połowie, kiedy zszedł Mraz, czyli napastnik Zagłębia Lubin, który został zmieniony potem przez Szirka, to ja nie wiedziałem, że w ogóle, że on, znaczy wiedziałem, że on gra, ale ja kompletnie o nim zapomniałem. Ten chłop kompletnie go nie było, nie było go kompletnie widać. Yy... Ja pamiętam, że on w meczu z Lechem Poznań w pierwszej kolejce miał kilka sytuacji takich sam na sam i nie trafiał w ogóle tak zbyt mocno w piłkę. Dość mocno się gubił. No i w tym, tym meczu był kompletnie niewidoczny, co potwierdza fakt w ogóle, że do tego jeszcze przejdziemy, ale już teraz zaspoileruję temu, kto, no wiadomo. To potwierdza fakt, że w drugiej połowie, kiedy wszedł za niego Rok Sirk, Rok Sirk strzelił gola na jeden do dwóch. Ale wcześniej był oczywiście gol dla Rakowa Częstochowa i był to gol Dawida Tijanicia, którego oceniłbym w tym meczu najlepiej jak się da. No może nie najlepiej jak się da, ale dostałby ode mnie dziewięć na dziesięć. Tylko i wyłącznie nie dostanie tej oceny ze względu na fakt, że był kiks potężny i komentatorzy go dość mocno rozgrzeszali, że tam może murawa, ten. Natomiast no, on po prostu nie trafił w piłkę, był, yy, nie wiem, chyba za bardzo się rozluźnił, bo tak to zagrał naprawdę niezłe spotkanie. Tylko ten kiks, kurde, no taka, taka rysa na tym jego występie. I w ogóle jeśli mam powiedzieć, bo już omówiłem wszystkie, wszystkie te gole, to Raków Częstochowa ma naprawdę świetny zespół. Kun w ogóle, gdzie w poprzednich zespołach on tak grał średniawo. Dzisiaj zagrał bardzo dobrze w pierwszej połowie. Piątkowski, dużo strzałów. W ogóle to jak podłącza się ten zawodnik do akcji ofensywnych jest niesamowite. David Tijanic, no już o nim mówiłem, bardzo dobry, bardzo dobry mecz. Gutkovskis w pierwszej połowie grał wy, wybornie. Jeszcze tam sobie zapisałem oczywiście Tudor, Tudor też dobrze grał. W ogóle środek, cała linia pomocy grała bardzo dobrze. Yy... I naprawdę miło się na to patrzyło, ale mam jedno też takie zastrzeżenie, bo pomimo tego, jaki jest wynik i pomimo tego, ile tych sytuacji było dzisiaj dla Rakowa, to Raków mógł tego meczu nie wygrać, bo pomimo tego, że stwarzał naprawdę multum sytuacji i tak naprawdę mógł zakończyć to spotkanie już wcześniej, to jednak, no, jeśli masz tą możliwość, to zakończ ten mecz wcześniej. Nie czekaj aż Zagłębie, które tak naprawdę rozkręciło się w końcówce drugiej połowy również, bo strzelili gola yy, kontaktowego.
No te, więc, ta, więc te sytuacje Tijanicia to mogło się zemścić, więc dzisiaj Raków ma nau- przestrogę, bo nie nauczkę, bo wygrali to spotkanie, ale po, pamiętamy poprzedni sezon i jak niektóre takie sytuacje Rakowowi psuły, psuły mecze, bo, bo Raków w poprzednim sezonie tracił bardzo dużo bramek w końcówkach i jakby tak zliczyć te wszystkie punkty, które stracił przez te gole stracone, no to mógł być nawet w europejskich pucharach, a jest to zespół grający naprawdę dobrze w piłkę. Dobrze, przejdźmy więc do zawodników plusów tego spotkania. W Rakowie Częstochowa to już raczej wymieniłem. Aha, jeszcze bym tutaj Forbesa dał w plusach, bo Forbes, wydaje mi się w ogóle, że to była świetna zmiana właśnie w tym momencie, kiedy Raków już w końcówce próbował obronić ten wynik, to Forbes wchodząc na atak Rakowa, jest to zawodnik, który potrafi strzelać gole, ale jest to też zawodnik, który potrafi dobrze utrzymywać się przy piłce, gdyż jest dość dużej postury. I to był dobry strzał, że ten zawodnik wszedł w końcówce. Także przede wszystkim mówię, Gutkowski z gola, Frank Tudor, cała linia pomocy, w ogóle cały Raków zagrał dobrze. No i ten Tijanić, Tijanić, który zagrał bardzo dobrze, ale ten Kiks trochę go tam gdzieś ten. A jeśli chodzi o Zagłębie Lubin, dałbym Rokowi Sirkowi plusa za gola w końcu. Według mnie też dobrze zagrał w miarę Balić, mimo tego, że zdobył żółtą kartkę i, i ogólnie miał tam dość duże spiny z zawodnikami Rakowa, to jednak widać, że chciał. Yy... A no i oczywiście Filip Starzyński, który właśnie wszedł w końcówce tego meczu i dzięki niemu mógł tam jeszcze Lubin powalczyć. Natomiast miał też dużo strzałów takich no niecelnych, szczególnie ten w, przy rzucie rożnym w końcówce meczu. Także no, wynik tego meczu to dwa do jednego. Ciekawy był to mecz, nie zapomnę go nigdy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się najprawdopodobniej w środku tygodnia, chociaż też nie chcę zapeszać, bo często mówiłem, że coś nagram, a potem tego nie nagrywam. Także no. Dziękuję za uwagę.